Rzutu rożnego Budziłek wybiegnie niepotrzebnie chyba, ale piłka wylatuje poza pole karne i teraz jakby Gancarczykowi się udało.
Powalczył
I uda się teraz, jest szansa.
Jest, 3 na 2. Ale źle, źle, ale dojdzie do tej piłki Gancarczyk.
Ale jest dobrze, Gancarczyk jest Zieliński, Gancarczyk za nosem mija Cabaja, karny będzie, tak jest!
Karny, musi być karny. I czerwona kartka dla Marcina Cabaja, co?
No.
Będzie narada z sędzią liniowym.
Nie, chyba mu czerwonej nie pokaże. Ale mijał dobrze Gancarczyk, ja nie wiem, tak mi się wydawało wcale, że to nie była taka zła sytuacja, tak jak mówiłem, że złe podanie.
Okazja ku temu teraz. Janusz Gancarczyk, 11 metrów od bramki Marcina Cabaja. Szelu, zostawiam tobie.
Gancarczyk! Jest 1-0! Janusz Gancarczyk! Gieksa prowadzi od 38 minuty z Sandecją 1-0. Gancarczyk wykonał rzut karny w sparingu z Zieloną Górą i teraz powtórzył to w meczu z Sandecją Nowy Sącz. Gieksa zdobywa swoją pierwszą bramkę w lidze w tym sezonie.
Szaleństwo na trybunach.
Ale teraz Gancarczyk do Czerwińskiego. Czerwiński tam próbował wypuścić Zielińskiego. Jeszcze walczy. Jeszcze Zieliński na 17 metrze.
Ma tam, czemu nie gra w drugim?
Na lewej stronie dopiero teraz piłka do Wróbla.
Dopiero piłkę dostaje Wróbel.
Jest dośrodkowanie, szansa tam jeszcze będzie. Pitry walczył w polu karnym. Pitry, jest Zieliński, strzał!
Gol! Michał Zieliński!
2-0, prowadzi Gieksa. Ta piłka bezpańska wpadła pod nogi gdzieś tam Zielińskiego. Powalczył Pitry, trzeba powiedzieć. Tak skakał, nie wiem, czy chciał tam przewrotki, tak jest.
Próbował do przewrotki się chyba składać.
Ta piłka się odbiła, trafiła pod nogi Zielińskiego. 55. minuta spotkania i Gieksa prowadzi 2-0.
Ale bardzo dobrze, że to wpadło, bo te podanie prosiło się dać już tempo jedno wcześniej, kiedy Zieliński mógł tam zagrać do
Tak.